Pamiętam, jak szłam po raz pierwszy do przedszkola, to był pierwszy dzień przedszkola zerówki i pomyślałam sobie o tym, że chcę być dzielnym dzieckiem i nie będę płakać, jak mama będzie wychodziła. Moi rodzice zawsze chcieli, żebym po prostu była zadowolona z takiego życia, jakie mam. Wiem, że żyję życiem takim, jakim chciałam żyć. Pamiętam ten pierwszy trening, jak poszłam na tą ścianę i już wtedy powiedziałam, że pewnego dnia zostanę mistrzynią świata i będę najlepszą na świecie. Od kompletnej zmiany naszego życia często dzieli nas jedna decyzja i my o tej oczywiście decyzji nie wiemy, widzimy ją z perspektywy czasu i w moim przypadku też tak było. To był okres 2016-17, kiedy zmieniłam trenera, zmieniłam klub i no nie wygrywałam. Ja zawsze wierzyłam, od zawsze byłam optymistką, ja zawsze wierzyłam, że się uda, no i myślę, że przede wszystkim wierzyłam w to dzięki ludziom, którzy mnie otaczali. Ten ostatni moment, kiedy już wychodzimy z tej strefy, za tej kurtyny przed tą ścianę, tak naprawdę ja nie myślę o niczym. To, co się liczy, to ja, mój bieg i to, żeby w tym momencie pobiec najlepszy bieg w moim życiu. Ten rekord 6,53 to jest rekord, który w pewnym sensie, w cudzysłowie, wyszedł przez przypadek, bo ja pamiętam, jak biegłam ten bieg w Salt Lake City i sam początek, sam start nie do końca mi wyszedł idealnie, więc potem starałam się przez resztę drogi nadrobić, ale to, że ja wyłączyłam i pobiłam ten rekord świata, to było kompletne zaskoczenie, bo w ogóle tego nie czułam, że biegłam na ten rekord świata, tylko to było takie lekkie, takie bardzo smooth i takie wow. Po pierwsze uwielbiam wygrywać, po drugie od zawsze chciałam być najlepsza i chcę pozostać najlepsza.